Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local.
Może teraz. Szybko, za szybko. Teraz, mamy to. I'm done. I'm done. Wreszcie, moi drodzy, gość aż wyciągnął telefon, jestem w szoku. I moi drodzy, jump! Ho, ho, z backflipem. Chciałbym powiedzieć, że jest forma, ale tego nie powiem. Jeśli teraz mi się uda, to osoby, które mojego kanału jeszcze nie subskrybują, klikają przycisk subscribe. No to moi drodzy, do dzieła. <laughs> O. Tak jest! Woo!
Too many thoughts on my mind.
Czy to jest to? Specjalka? Mamy to! Jest! Ło! Moi drodzy, chociaż jeden. No. Coś tak czuję. Ale za mała prędkość będzie, no nie. Tego kurde się nie spodziewałem. Co prawda, dlaczego kurde tu są kraty, bo inaczej byłoby pięknie.
Can I be your superhero? Superhero.
No teraz już musisz zostawić. Tak jest! Mamy to. Wow! A. Pyk. O! Teraz no idealnie wyżej wyszedłem. No co jest ze mną nie tak? Czy ja tego Ruinera mam już tak obcykanego?
Yerba mate, jesteś jakaś niesamowita dzisiaj. No, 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 mamy to, mamy to. Mamy to, tak, wreszcie, kurde. Wow, ile prób. Wow, wiedziałem, że coś takiego też wyjdzie. O kurde, to było akurat fajne, bardzo mi się podobało. Tego w planach nie było. Ale wyszło super. Model. Tak, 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 mamy to, wow. No to pierwszy challenge, pierwszy stunt, oczywiście zaliczony.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then.
Łapka w górę za tę akcję.
I just